Here is how Bristol City
Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie.
number sixteen, Rob
Najbliższe dwie godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim.
Naismith. Number three,
A już za chwilę na naszej antenie mecz angielskiej Championship.
Matty James.
Bristol City zmierzy się z Coventry City.
Two, Williams.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Nahki Wells.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Tak zagra dzisiaj drużyna gości. Drużyna zagra tu chyba w ustawieniu jeden pięć trzy dwa, Jacku.
Na to właśnie wygląda. To ustawienie z mocną defensywą, w którym środkowi obrońcy muszą jednocześnie dobrze panować nad piłką i umieć ją wyprowadzić, inicjując ataki. Nie liczyłbym tutaj ze strony tej drużyny na szybkie kontry, raczej na cierpliwe konstruowanie akcji z udziałem tercetu środkowych pomocników.
Thank you. Enjoy the game.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. James. Palmer. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Wells. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania.
O, i to był książkowy odbiór piłki. I to tyle z tej akcji. Palmer. No, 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 ale trik. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Tak powinien wyglądać czysty odbiór. Nie daje sobie odebrać piłki. Wysoki pressing, byle nie stracić piłki. Sporo przestrzeni, by się urwać skrzydłem. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Thomas. Palmer. Palmer. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Bomba w górę! Gramy! W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni.
No i po ataku zagrożenie minęło. Sędzia nie może tego nie gwizdnąć. Oczywisty faul i rzut wolny. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać. Williams. Wells. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Świetna teraz gra we własnym polu karnym.
Kibice ewidentnie wzburzeni decyzją arbitra, ale o tym, czy należy się rzut karny, decyduje sędzia, a nie trybuny. Trzeba grać dalej.
Palmer. Nie daje sobie w kaszę dmuchać. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Zablokowane uderzenie! No i znowu blokuje strzał. Odważnie i skutecznie, brawo!
Will the owner of the blue car parked outside reception please move it immediately?
Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut.
Thank you.
Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. I gol! Nareszcie! A już myśleliśmy, że to się skończy bezbramkowym remisem.
Nie było wielkich emocji przez większość meczu, ale teraz mogą nam to wynagrodzić. Mamy powtórkę tej pięknej bramki. Obrona robiła co mogła, żeby zatrzymać ten atak, ale mimo to udało się zachować zimną krew i zdobyć bramkę.
No to mamy jeden do zera. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań.
Aj, błysnął teraz techniką. Ale obrona jest czujna. Dobrze kasuje tę akcję dzięki wzajemnej asekuracji. Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Co wyjdzie z dośrodkowania? Tyle, że piłka wpada w rękawice bramkarza. Przerwał to dośrodkowanie. Jeszcze jeden. Ostatni zryw. Walczą do końca o wyrównującą bramkę. Ostre, twarde, skuteczne wejście. On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. Dobrze sobie radzi w tej fizycznej walce. Groźnie zbliża się do bramki. Muszą teraz się dobrze zastanowić, dobrze rozegrać rzut rożny i może im to dać wyrównanie. Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Teraz z rogu na jedenasty metr. O, naprawdę dobra obrona. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
Ależ wyrównane oglądaliśmy spotkanie, Tomku. Tutaj mógł paść każdy wynik, ale fani na pewno cieszą się z właśnie takiego.
Dobra dyspozycja. Zespół na pewno doceni taki wkład w mecz.
Dobra postawa w dzisiejszym meczu, strzelona bramka, która dała zespołowi prowadzenie, a i w innych akcjach udało się sporo krwi napsuć obronie drużyny przeciwnej.
I ruszyła pierwsza połowa. I gol! Nareszcie! A już myśleliśmy, że to się skończy bezbramkowym remisem.